Niech pan to jakoś, yy, prawda, zaaranżuje. To ja bym proponował tak, jeśli pan pozwoli.
Stawiam na swoje kolejny projekt, wyjdź mu naprzeciw. Podwórko pasja rap, a my już nie małe dzieci. Czas leci na stare śmieci, dziś wracam wspomnieniami. Nie odwracam się od bliskich, śmigam własnymi ścieżkami. Latami ciężko pracowałem na to, by dziś stać tu, gdzie stoję. Nie wiążę pasji z wypłatą. Pytasz, co za to, mam wiernych słuchaczy. Małe grono, ale prawdziwe, a to wiele znaczy.
Te czasy, kiedy hip-hop leciał z kaset nam na co dzień, przewijałem je ołówkiem, bo tak było szybciej człowiek. Głodny rapu, zwykły dzieciak, dzisiaj piszę swą historię. Będę bronił kultury, ulic szary, zwykły żołnierz. To uczucie jak na wojnie często nie daje zasnąć. dziewięć osiem początek, z H M P na legalu. Skandal nie znać molesty, hempu kluczem do rapu. Wody, soku i pony, sen powracam do czasów.
Odkąd pamiętam.
Wolę zostać sam, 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 niż, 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 niż zostać kurwą.
Jak coś ci nie pasuje, to weź se kurwa z tym.
Poznasz ich po stylach, nie, nie, nie po twarzach.
Los takich jak ty z reguły bywa krótki.
Nie, nie masz głosu, nie masz nic do powiedzenia.
Kto urodził się kurwą, nie zdechnie kanarkiem.
Nigdy, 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 nigdy wiary nie straciłem, dużo razy stojąc obok. Nigdy tego nie wybaczę, ale mamo, idę z tobą. Nauczyłaś mnie pływać, ja ci nie pozwolę tonąć mimo sztormu w życiu. Rzucam ratunkowe koło.
Jebał pies nastawienie, że jest dobrze. Sumienie nastawione jest na pogrzeb. W sumie nie staram się wyrobić normę. Czuję się jak śmieć, kiedy kupuję torbę.
Sam wybierasz tak jak szczur, którą okupujesz stronę. Każdy z nas ma białą kartkę, na niej spisze swą historię. Weź dobieraj mądrze słowa, to co spiszesz będzie jutrem. Żebyś dzieciak nie żałował, mocno krwawią rany kute.
Żeby zrozumieć sens działania, na nowo w całość to poskładam. Nie chcę nauczać was, wiesz jak żyć, tu tylko rymem władam. Nasz rap to skandal, jak moja banda. Jak bity jebane na żywca, tak by trwała w nas zajawa. Musi działać, zacieśnia się więź, z roku na rok więcej widzę. Stąd wiem co jest pięć i chęć do życia zwiększa ten progres częstszy. Szybna awersja, jak już przy temacie M C.
Sam zarabiam na siebie, na nich. Mam wiele na łbie, a niewiele by żyć. Tamte dzieci, choć wygląd jak my, typie żyją na zdjęciach lub tam, gdzie już nikt. Sam zarabiam na siebie, na nich. Mam wiele na łbie, a niewiele by żyć. Tamte dzieci, choć wygląd jak my, typie żyją na zdjęciach lub tam, gdzie już nikt.
Tak jak intruz widzę błękit nie na niebie, ale w oczach. Gdyby brakło przyjaciela, pewnie zdychałbym w okopach. Gdyby ktoś mi wskazał wyjście, nie zabłądziłbym, to pewne. Gdyby ktoś mnie spytał o nie, wskazałbym tą samą stronę. Zanim mnie ocenisz, weź mój styczek, ruszę w drogę. Nogi jak ze stali, by wykopać każdą kłodę. Gdyby ktoś coś zmienić, zostałbym w tym samym miejscu, nie zmieniając nic, żeby zrobić ci na przekór, dziwko, dziwko.
Bringing back sweet memories.
Back in the day. Bringing back, bringing back, bringing back, back,
Of the jazz, of the funk, of the rhythm.
Bringing back sweet memories. Back in the day. Bringing back, bringing back, bringing back, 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 sweet memories.
I to by było, yy, to by było na tyle. <laughs>